Dzisiaj odpływamy sobie na statku znowu, bo ładny jest wieczór. Mała jest fala, mały jest wiatr, więc popływamy sobie trochę. O, tu jest
Nie.
przystań, którą opuszczamy właśnie w celu odbycia podróży morskiej.
Jak na karuzeli, no.
Już solidnie zaczęło nas trochę bujać. Ale to nic. Na tym polega cała przyjemność. O, tam znowu banan zgubił swoich pasażerów. Ratują ich z wody.
A kto płynie? My płyniemy.
<laughs> Płyniemy, tak.
<laughs> By było widać. Ale jak przychył... Boję się, że mi telefon tam wpadnie.
No to o, wykonujemy skręt w czasie naszego rejsu. Trochę nas buja, jak spojrzeć na reling na tle horyzontu, to widać, że trochę nosi nas do góry i do dołu. Świeży wietrzyk, tak zwana bryza. Bardzo fajnie. A tam daleko pozostał przystań i wiatraki, które kręcą się powoli.
Teraz też możemy coś powiedzieć, bo tu nas widać lepiej. Widzisz?
No.
Płyniemy sobie tak.
Płyniemy tak.
Ale widać, jak na okręcie jest dużo... To nie jest okręt, to jest ten?
A, motorówka.
Motorówka. Na motorówce jest dużo ludzi. Tu kapitan. I my.
Teraz to widać już całe wybrzeże. Upłynęliśmy kawał w morze i wracamy. Ale widać bardzo dobrze wszystko. Jak od, od lewa do prawa.
A na wodzie jest taki łuk od naszego zakrętu.
Tak zwany kilwater naszego statku.
Jak?
Kilwater.
A.
Czyli z niemieckiego woda, ślad po grzbiecie okrętu.
Stań sobie normalnie. Stań, stań na dół. Trzymaj się.
No, teraz to.
No płyniemy.
Aha.
Tutaj się złap.
Nagle burzą się odmęty. Morski potwór się wynurza. No i woła: hej, Matołku, zmykaj stąd, bo będzie burza.
Koniec?
Patrz. Tu się na mnie patrz.
Koniec. Dzieci się obejrzały z zainteresowaniem.
Rejs zbliża się do końca. Jesteśmy już blisko przystani.
Chodź tutaj, siadaj sobie jeszcze.
Ja nie potrzebuję podstawki.
Silnik wyłączony, płyniemy z rozpędem. Doświadczony marynarz za chwilę obłoży cumy.
Tak jest. Do bólu. I z powrotem. <laughs> I nazad. I będzie.
Mogę już wstać?
Tym sposobem mamy gdzieś przepłynięte dzisiaj sześćdziesiąt kilometrów.